Witajcie kochani, dziś kolejny dzień grudnia. Tutaj mam herbatkę o, w takim pięknym kubeczku. Nie wiem, czy to, czy to widać. Najlepsza ciocia na świecie. I herbatka chyba ta moja ulubiona. Malina z, z bezą. Smaczna herbatka. No i nic. Zabieramy się za kalendarz budżetowy. Już kolejne okienko. Już mamy dzisiaj siedemnasty, także naprawdę ten czas bardzo szybko ucieka. Zaraz będą święta. Rzucam kostką i wypadła jedynka. Siedemnasty i jedyneczka. Choinka. O, choinka. Co tu mamy? Wyzwanie na dziś. Zaparz wieczorem, wieczorem zimową herbatę, wypij ją z bliską Ci osobą lub jeśli to niemożliwe, zrelaksuj się oglądając bieżące vlogi budżetowe Twoich koleżanek. No i dzisiaj znowu nic do tego kalendarza. Herbatkę oczywiście jakąś wieczorem sobie wypiję. Vlogi na tyle, na ile będę miała czas, obejrzę. Także no, koniec. Nie ma nic więcej tutaj. Coś tak, taki dla mnie ten kalendarz jest no, mało wymagający. Dobrze. Teraz kolejny kalendarz, czyli kalendarz adwentowy od Izy Sporachowane. I dzisiaj mamy siedemnastkę, czyli wkładamy tutaj siedemnaście złotych. Teraz tu weźmiemy siedemnaście. Nie, no to mamy tu jakieś drobne. Chyba nie. Dobra. Będzie dziesięć. O, jest. siedemnaście. I tutaj sobie zapiszę. Dzisiaj mamy siedemnasty plus siedemnaście, czyli mamy dwieście dwadzieścia cztery. Nie, dobrze, nie?
dwieście dwadzieścia cztery. No tak. O, jest ok. Jest ok. Także to by było wszystko, jeżeli chodzi tutaj o ten kalendarz. Yy, pożegnam się z Wami. Może jeszcze później coś Wam yy, dołożę. Może haul z Temu. Zobaczę. Jeżeli mi się uda to nagrać, to Wam tutaj dołączę. Na ten moment Wam, Was żegnam. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia, dużo uśmiechu i radości. Spędzajcie miło, miło każdą chwilę ze swoimi bliskimi, bo to naprawdę jest bardzo ważne. Dziękuję pięknie i do usłyszenia w następnym filmie. Pa! Witajcie moi kochani w kolejnym dniu grudnia. Dzisiaj mamy osiemnasty. Przychodzę do Was z kalendarzem budżetowym i z herbatką. Herbatka dzisiaj taka. To są o smaku ciasteczek migdałowych i cynamonu. Już jest zaparzona, kubeczek. O, coś takiego, nie wiem czy widzicie. Nieświąteczny, ale może być. No i tutaj otwieram kalendarz budżetowy. Także tak, tu mamy kalendarz budżetowy od Mimi Micholinka i mamy osiemnasty. Rzucamy kostką i wyszła czwórka. Osiemnasty. jeden, dwa, trzy, cztery. Czwóreczka. Osiemnasty, czwórka i takie prezenciki. Spraw dziś radość drobnym upominkiem swojemu dziecku, dzieciom lub bliskiej ci osobie. No dobrze, coś, coś dzisiaj yy, kupię dla moich bliskich, jakiegoś, jakąś drobnostkę i myślę, że będzie <laughs> bardzo miło. No ale kalendarz znowu nic nie dostał. No tak to jest, dobrze. Teraz mamy ten drugi kalendarz adwentowy od Izy Porachowane i rzucam kostką. Mamy trójkę. Gdzie kostką? Przecież tu kostką nie rzucam. No widzicie, dobrze. Taki umysł od rana. Trochę jeszcze zaspany. Tu zakreślamy osiemnastkę. Tak. I wkładamy osiemnaście złotych. Tu chyba dwa mamy, dobra. To będzie dwudziestka. Wyciągamy dwójkę. Dobra. I tutaj jest to jeszcze to.
W dzisiejszym dniu nagrywam dwa filmiki, bo jutro nie będę miała jak nagrać. Także dzisiaj rano nagrywam i siedemnasty, i osiemnasty, no ale tu wpiszę osiemnasty grudzień plus osiemnaście. I to będzie dwieście czterdzieści dwa, dobrze liczę, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści cztery, dobra, jest ok, chyba. Jak nie, to mnie poprawicie na pewno. Dobra, no to chodzi o to, że jest w tych dwóch kalendarzach na ten moment tyle. Nie wiem, może później jeszcze coś Wam dogram. Na ten moment jest to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo życzę wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie, to łapeczka w górę. Jeżeli chcecie, proszę zasubskrybować mój kanał. Jeżeli macie na to ochotę oczywiście. I życzę wszystkiego naj, naj, naj. Dziękuję i pa!